Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Tak jak ja was umiłowałem, nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem, przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Chrystus mówi: to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół. Chrystus oddał życie za nas, a więc bądźmy gotowi nawet na to, aby złożyć ofiarę za Chrystusa. Życzę miłego, pogodnego dnia.